Halo, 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 hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie, kolejny odcineczek naszej serii od zera. Zapewne jak widzicie jest taka dziwna zielona poświata. Otóż dlatego, bo zaczął się kolejny tydzień w G T A, w którym halloweenowa pogoda zawitała już na dobre w Los Santos. Co za tym idzie, skoro zawitała już na dobre w tym Los Santos, no to się też dobrze i nieźle rozgościła. Ja sobie po prostu zabiorę jakiś tutaj motorek, słuchajcie, i będziemy oczywiście dzisiaj jechali. Dzisiaj naszym celem jest oczywiście zakup nowej nieruchomości. Napisałem sobie listę pojazdów. Myślę, że tam są praktycznie wszystkie, chyba że o kimś, o czymś jeszcze zapomniałem, ale to jeszcze się w czasie tam jakby one myślę, że odnajdą, które jeszcze są pojazdami zaginionymi, o tak można by je nazwać. No dobrze, w każdym razie zróbmy sobie to w następujący oto sposób. Pierwsze, wyciągamy sobie telefon i wchodzimy sobie w internet. W internecie wchodzimy na Forclusa i tym samym kupujemy sobie warsztat, mianowicie o ten, na Mission Row. Kosztuje milion sześćset i jeżeli chodzi o style, takie inne rzeczy, na ten moment się nie tymi rzeczami nie zajmujemy. Po prostu nie ma na takie rzeczy funduszy, jest po prostu biednie, więc wszystko jest standardowe. Będzie co najwyżej później robiony upgrade tej nieruchomości. Oczywiście, bo ona wtedy wchodzi w upgrade'y. Kupujemy, bo wylosowała się ta mianowicie lokacja w Mission Row, więc ją i zostało czterdzieści jeden tysięcy. No i pojedźmy sobie w takim razie do tej nieruchomości. I proszę, K D J do nas dzwoni.
Birdie told me you got a mod shop. We in for business, fool.
Bardzo dobrze, K D J, bo tyle wysłałeś te S M S-y, żebyśmy się wkręcili w ten warsztat, że w końcu mam na to fundusze, żeby móc się wkręcić w ten.
Come on through.
Obejrzymy sobie w takim razie naszą pierwszą cutscenkę. Nie wiem, czy pojazdy od razu też będą się pojawiać. No mówię, obejrzymy sobie pierwszą cutscenkę i to w sumie tyle będzie z tego warsztatu. Nie wiem, zrobimy ewentualnie jeszcze te takie misje pokazowe. No i w sumie tyle. Mówię, to będzie kolejny biznesik, więc mówię, zakupiliśmy sobie warsztat. Tutaj stoją jakieś fury, ale mówię, nie wiem, czy ta fura od razu tutaj będzie. W ogóle cutscenka też jest cała zielona. Jezus, jak powiem tak, jak to wygląda tak zielono, nie? To jest w ogóle dopiero sprawa. Dobra, no musimy pierw jej furę tutaj załatwić. To chyba wszystko, co robimy, żeby było, jeżeli chodzi o przygotowanie tego warsztatu. No, także musimy ukradnąć furę
This little business arrangement we got between us all, it's over before it even starts.
od tej Sesanty, ewentualnie saszetki, jak to ją tutaj woli nazywać.
Don't be in this bitch, wasting my motherfucking time.
Dobrze. Nowe kontakty, wymieniliśmy się numerami. Zarejestruj się jako szef, zostanie V I P-em. Organizacja. Udaj się na posterunek w La Mesa. No dobrze, także jedziemy. Ogólnie jeżeli, jeżeli chodzi o tą mm, pogodę, bo wiem, że może niektórych was wkurzyć ta halloweenowa pogoda, to ona generalnie nam minie.
Hey, you better believe this a motherfucking test you want to pass. Since I've been in town, My eyes are open to all kind of shit.
Słuchaj, ona jest tylko na noc i tyle, nie?
I got all kind of business coming my way.
Jakby nic więcej się nie wydarzy. Tak mówisz, wszyscy tobie ufają, K D J.
That's why I need you. I gotta keep my rep.
A ja widząc twoje, kurde, czasem zlecenia, to nie, to, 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 to nie wygląda to najlepiej, ale no wiesz.
Always have, always will. So outside, I look legit like a motherfucker. But when you, that's when I get it. Real G sees me as a solid motherfucker who holds it down, they gonna keep my way.
Plus jeszcze twoje teksty, co tam się one dzieją podczas tych misji, czasami to są w skrócie jak lękajcie narody, nie?
Which means more work.
Chodzimy po ten samo samochód. Dzień dobry. Dobra, nazwijmy, że trzeba będzie z nimi się trochę rozprawić bardziej nie w sposób pokojowy, tylko bardziej trzeba będzie przeprowadzić te negocjacje troszeczkę w inny sposób. Już w ogóle mnie zaczęli gubić swoją drogą, ale jak ktoś chce wiedzieć, czy ja ich widzę też, to, to tak średnio ich widzę. Widzę tylko, że coś się tam rusza mniej więcej, bo mówię, po prostu nie widać w czasie tej burzy. Jest bardzo słabo. Tutaj coś jest. Ten jeszcze się zbagował. Prawie sobie wszystkich wykurzyłem tam. Ci policjanci przed tym się zdespawnują. Tam zostanie, nie wiem, z dwóch może, czy tam jeden został. Bierzemy autosesanty i uciekamy. Można wiadomo, szybciej to też zrobić, bo ja też dwóch tam zostało, jak widać. To to... Uuu. Najbardziej celne strzały, jakie mogą być. W ogóle ten poradnik, nie, jakbym, mówię, oni też trochę zakładają, jakby to byłby jeden z pierwszych y, naszych y, biznesów, bo mówię, poradnik jak zgubić gliny, nie?
Hey, I see you. The track at my car just told me it's on the move. Not bad, y'all. Looks like me and Kay gonna make you rich out.
Jedno źle skręciłem. Widzicie tutaj, zaraz wjedziemy do kanału burzowego. No, do, dobra generalnie tutaj sprawa.
Get along just fine, okay?
Jeżeli chodzi o zlecenia, jest ich łącznie osiem z tego co pamiętam, ale zawsze na tablicy będziemy
Ah, we on it.
Don't forget to holler at me now.
mieli trzy do wyboru.
Okay, I'm ready when you are.
Można też je oczywiście resetować, jeżeli już jakieś skończymy.
I got your favorite.
I fajnie byłoby zagrać, mówię, chociaż każde przynajmniej po raz. W tym momencie sobie zatrzymamy, jeżeli chodzi o warsztat, ponieważ musimy sobie wylosować, co będziemy dalej robić. Warsztat przygotowany to było generalnie nasz cel, żeby sobie przygotować warsztat. To mamy przekąski, więc sobie od razu już możemy zabrać. Druga w ogóle sprawa, jeżeli chodzi też o zarządzanie warsztatem, to tutaj w ogóle mamy coś takiego jak gry na automat, ale generalnie nie mam żadnej yy, odblokowanej gry. Co za tym idzie, wiecie, ja nie mogę nic tutaj ustawić, ale generalnie w tym miejsce, ponieważ po prostu nie mam tego kupionego. Jak tu widzicie, mamy informację, że to miejsce jest niedostępne, ponieważ nie odblokowano jeszcze Race and Chase dla warsztatu. A żeby odblokować takie coś, muszę mieć salon gier i tam kupić automaty. Bo wiem, że niektórzy się pytali, dlaczego, skąd ja mam w ogóle ten automat, bo nawet nie, nie pamiętałem, że w ogóle tak to wygląda. Jak przyznam wam szczerze, no bo ja mam te wszystkie rzeczy pamiętać, jeżeli takie rzeczy się działy na przykład dwa lata temu, no wszystkiego nie da się zapamiętać. To jest zbyt duża gra, żeby to wszystko roz- zapamiętać. Plus cały czas się zmienia. Dobrze, więc tak, przejdźmy sobie do rzeczy, która jest. Po pierwsze losujemy sobie nasz cel. Teraz chciałem, żeby był naszym celem jakiś samochód. Cokolwiek, żeby to było, bo generalnie żeby to było auto jakieś nowe. Motor, pojazd, nieważne. Ważne, żeby to było coś innego, ponieważ mamy już jakikolwiek biznes, czyli warsztat, na którym potencjalnie możemy sobie już zarobić. Więc dobra, na samym początku mamy szybką kasiorę, więc szybką kasiorą naszą będzie to, to jest, co to jest? To jest jazda rowerem.
No, czyli bardzo fajna rzecz. Oraz sprzedaż motora z klubu motocyklowego. Nie wiem, czy jest, będzie trzeba sprawdzić. Jeżeli go nie ma, to alternatywą na to będzie... No znowu jest to samo. I mówię, jeżeli go nie będzie, to alternatywą naszym jest napad na sklep. Dobra, no to mamy tak, mamy już plan działania. Idziemy na próbę rowerową, potem zobaczyć, czy jest motor. Jeżeli nie ma motoru, idziemy na sklep. A głównym sposobem na zarobek są zadania ze ścianki w klubie motocyklowym. Tych zadań wykonamy sobie w takim razie całe jedno. No i dobra, teraz jest to nowe koło, jeżeli chodzi o pojazdy, jak to widzicie, jest bardzo dużo ich wypisanych, plus jeszcze dopisałem, że nie wiem, na przykład jakaś topka samochodów po szybkości, bo mówię, nie wiem no. Jakiś losowy pojazd Pegasusa generalnie, to jest mówię, moja druga wersja tego koła, bo na samym początku było na klasy podzielone, ale stwierdziłem, że to będzie takie X D, bo będzie ciężko potem odszukać, które to takie, więc mamy tutaj po prostu pojazd, którego będziemy po prostu sobie kupować i na samym początku wylosowało się wybierz sobie co chcesz. <laughs> No dobrze. Także wybór należy do mnie. Jako że no nie mamy praktycznie żadnej dobrej fury na start, uważam, że pierwszą furą, którą sobie w takim razie kupimy, będzie oczywiście ze sklepu S S S, kategorii czterodrzwiowe. Myślę, że już ktoś z was się tutaj może domyślać, co to będzie. Mianowicie jest po prostu to, jako że no nie mamy zniżki na nie zrobionej, bo trzeba zrobić akcję we Fleka, żeby mieć ją na zniżce. Dałoby się, żeby był oczywiście zakup mieszkania, ale że mamy samochód, więc albo będzie tak, no musiałaby być Kuruma. Mówię, przydałaby się jakakolwiek, mówię, Kuruma byłaby git, żeby był właśnie jako taki pojazd do zakupu. No ale że nie ma zniżki, no to będzie dosyć drogo, no ale nie wiem, czy coś innego miałoby sens tak szczerze kupować właśnie niż Kurumę na samym początku, żeby było coś. Bo te inne pojazdy są troszeczkę zbyt drogie, nie wiem. Mógłbym jeszcze ewentualnie na przykład Battiego wziąć, ale Batti to nie jest, wydaje mi się, że taki wybór, który byłby, no, który byłby spoko, bo prób czasowych zwyczajnych raczej nie będę robił. Więc na ten moment mówię, niech będzie to Kuruma, będzie bez zniżki, to więc bardzo dużo, dużo kosztować. Dobra, na razie opuszczamy sobie warsztat. Weźmy sobie w takim razie, wezwijmy pojazd. Tylko muszę po niego zadzwonić, do mechanika. Mogę już tu mogę swoją drogą powoli chyba kasować te kontakty, które będą useless. Co to? Co ty to? Będziesz mnie kurde popychał. Tak, dobrze, nagrywaj to, nagrywaj. Tak się, tylko że trochę nagrałeś po akcji. Jakbyś zobaczył, jakbyś mu nagrał, jak walę mu od razu, to o kurde. Dobra. Na samym początku było, żebym zrobił próbę rowerową, ewentualnie zadania ze ścianki i sprzedał później pojazd. Próba rowerowa jest... Gdzie jest? To blisko, także jedziemy na nią. No to to prawda, no warsztat też będzie miał, ale to musi auto się zrespić. Dobra tam, gościu, idź się tam.
Z- zastanów nad sobą, a nie będziesz mi tu przychodził. Dobra, zrobimy próbę w, ka- w każdym razie w kanałach. Potem idziemy zobaczyć, co jest w naszym klubie motocyklowym. No i mówię, będziemy zbierali na ten moment na kurumę. Widzę, że dobrze sobie pojazd postawiłem. Bo będzie zasłaniał wszystko. Jadę pod Daxem właśnie. Być może gdzieś tutaj będzie po nim jakieś pozostałości. A w sumie ogólnie, jeżeli chodzi o te postacie, na ten moment, jaki poznaliśmy, no to Dax w sumie nie jest taką złą postacią. To prawda, ma być pewno taki trochę, wiadomo, taki szalony, jak miał być taki szalony jak Trevor, ale nazwijmy, że w ciągu tych jedenastu misji średnio było to jakkolwiek dobrze przedstawić, tak jak jest oczywiście przedstawione to w fabule piątki, przez co mówię, bardziej on trochę wychodzi jak taki komiczny, ale jako sama sobie postać nie jest taka zła. Gościu z młotem. Pyk, i dojechaliśmy. Mamy już sto pięć tysięcy. No i teraz zobaczmy sobie w takim razie, jak wygląda klub. Mówię, ewentualnie zrobimy w nim sobie, jeżeli nie ma motoru, to trzeba będzie pojechać do sklepu. No i ewentualnie jeszcze zrobić w tym klubie jedno zlecenie. Więc no, na ten moment spora kasa się szykuje. No i oczywiście do dokończenia jest jedna misja z penthouse'u cały czas, bo jeszcze wisi finałowa misja. Tu się jakaś niebieska kropka zrespiła. Co to jest? Furgonetka pancerna. Mm. O! Dobra, mogę to zrobić, e, bo potrzebna jest bomba samoprzylepna, żebym mógł e, w ogóle ją otworzyć. Trochę krzywo trafiłem, ale bo oni się generalnie zatrzymują. Zabieram sobie tę skrytkę, tą walizkę i to tyle. No i dwadzieścia pięć tysięcy wpada na moje konto, także mówię, szybka, ka- szybka kasa po prostu to jest. No ale to jest random event, a wydaje mi się, że zasada, jeżeli chodzi co do random eventu, to decyduje bardziej ja, czy chcę wziąć w tym udział, czy też nie. A akurat furgonetka nie jest w sumie tym jednym z tych złych random eventów. Ty, kolejna rzecz się zrespiła. I teraz się złodziej zrespił. To co za głupota w ogóle, gościu, patrzcie. <laughs> Adam Małysz, sto dwa metry. To jest dosłownie Adam Małysz, sto dwa metry chłop wywalił. Koniec tego wszystkiego. Zjedz sobie parę kulek. Bierzemy w takim razie i trzeba zanieść walizkę. Zabiorą mi samochód. I pokonacie mnie. A to dobrze. Teraz tutaj. Rozwalili kółko, ale on nie jest w sumie stuningowany, więc nic dziwnego, że coś rozwalili. No ale to, ale kasę już mogłem zanieść, nie? Kolejne dwadzieścia ka, jak widzicie, wpadło. Mówię, kasa tutaj leci jak trzeba, nie? Ale to jest wam, powiem, to jest aż niepojęte, nie? Tu jakiś, kurde, Adam Małysz, tutaj taka akcja. Dobra, biegnę od razu do tego. Dobry Samarytanin. Chyba z trzy razy okradłem, znaczy okradłem. Pomogłem dostarczyć to. Zespił mi się ten event w ogóle więcej razy niż na głównym koncie, bo chyba tam dwa razy tylko mam ten event zrobiony. Chyba trzeba z pięć razy z, y, zrobić ten event, żeby była platyna. Tak, a może dla kogoś, kto tam robi osiągnięcia, będzie taka ważna rzecz. I to tam w sumie lotto, bo nie ma nic za takie osiągnięcia. Mnie tylko interesowałyby te osiągnięcia, w których byłoby coś, coś do dostania. Motor się nie zrespił, więc dobrze, że wylosowaliśmy drugą rzecz. A tutaj po pierwsze trzeba wyjść z tego Securo i będziemy robili to, te zadania tutaj na ściance i mam tylko chyba dwa zadania do dyspozycji. Tego nie mogę zrobić. Chciałem tak, deadbike albo życie, albo ucieczkę. Obydwa zadania pracą, płacą praktycznie podobnie. No ale wylosujmy sobie. Dobra, mamy liczby, czyli jedynka albo dwójka i w sumie tyle. I wylosowało się numerek jeden. Czyli zadanie numer jeden, czyli robimy ucieczkę. Mówię, tak robimy tylko i wyłącznie jedno zadanie, bo tak się wylosowało. A potem idziemy e, sprzedać, znaczy idziemy, idziemy na sklep. Idziemy do jakiegokolwiek sklepu. Dobra, no i mamy do, do ukradnięcia autobus więzienny. W sumie wiadomo, gdzie on jedzie. E, wiecie co zrobię sobie? Mianowicie zwrócę sobie pojazd i go przyzwę z powrotem. Dobra, autobus więzienny w sumie jedzie... Więzienie jest gdzieś tutaj, więc co mogę zaznaczyć. I daleko jesteśmy, tego nie widać. Dobra, już prawie dogoniłem ten autobus. No to też dobrze, żeby przed więzieniem ich kurde złapać. Dobra, tutaj mamy dwójkę tych kierowców. Dobra, wy też się tutaj uspokójcie. Wszyscy, wszyscy, wszyscy się już uspokoili. Ty, proszę tam, zobaczycie, tam nie ma. Jedziemy w takim razie z autobusem do żółtego punktu. Żółty punkt prowadzi nas bardzo daleko. O właśnie, w sumie wiem, co jeszcze mogę dopisać do tego koła, bo skoro zaczęło się kolejny tydzień Halloweenu, powróciły rzeczy, możemy, będzie, będzie można w sumie zbierać dynie. To już dopiszę sobie na, na, na następny odcinek, że będą dynie do zbierania. Raczej dwieście dyń, bo tyle maksymalnie się ich tam respi, w sensie w ciągu jednego dnia tam można zebrać tylko, znaczy żeby dostać jedną nagrodę to dziesięć, a kolejną za dwieście. Do dwustu dyń kurde nie będziemy zbierali, bo to, to jest po prostu, nie wiem, to jest robot, to w ciągu jeszcze jednego dnia trzeba te dwieście dyń zebrać, a nie jeszcze podzielić sobie to na, na jakiś czas, to by mi zaj- zajęło, nie wiem, z trzy cztery godziny, tak szczerze. Jakoś się zatrzymałem. Co prawda wjechałem na drugi pas dosłownie, ale swoją drogą fajną oni obstawę robią, jak jedziemy, oni walą do nich po prostu, oni sami się ich po prostu pozbywają. Mi niby taka prosta misja się to wydaje, nie? Że nawet szybko poszła, patrzcie. Ponad osiem minut mi to zajęło. I to do tego za dwadzieścia dwa i pół tysiąca. Właśnie, w sumie Buzzard też jest opcją. W sumie nie wiem, czy mam tam Buzzarda, muszę zobaczyć. Nie było tam Buzzarda, zapomniałem sobie o nim. No cóż no. Teraz go sobie dopisałem, żeby był. Mm, dobra, kolejna rzecz to tam było, żebym sobie poszedł do jakiegokolwiek sklepu. Dobra, no pójdziemy. Dobra, także wchodzimy sobie do sklepu. Dzień dobry. Wiesz co, powiem ci, gościu. Niestety, ale... O kurde, nie udało mi się. Znowu, znowu mi się nie udało ciebie trafić. Niestety zabieramy kasiorem. Dobra, słuchajcie, jak widzimy, mamy tysiąc dwieście. Zabieramy auto i uciekamy. Też to napad. Dobra, no to mamy kolejną rzecz zrobioną, to sobie zaraz wylosujemy naszą znowu główną aktywność, co będziemy robili. W sumie no, Trzeba sprawdzić. Może wylosuje się ta kurde misja z kasyna, bo mówię, została ostatnia misja i byłoby prawie że pięćset tysięcy. Znaczy, za ostatnią w sumie misję jest tam, bonus będzie chyba pięćset ka, sześćset, więc będzie już stać nas po prostu na auto, które zostało wybrane. Tym samym jak mam tam w sumie napisaną kurumę, będę już ją mógł wykreślić. Klient dostarczył motocykl do twojego klubu motocyklowego. No super, no ale trochę po czasie, to można by powiedzieć, niestety. Bardzo mocno po czasie w ogóle, w końcu chyba zacznę ich gubić, bo jadę, jadę, jadę i kurde ich zgubić nie mogłem. Dobra, w końcu zgubieni, trochę ro- rozwaliłem już auto. Więc wylosujmy sobie kolejną jakąś główną aktywność, którą będziemy robić. Z dobra rzeczą, którą zarobimy sobie ma być... A, dobra, tego nie skasowałem, to więc muszę usunąć drugą dawkę. No więc jeszcze raz zalosujmy, bo w sumie byłoby to... Robię co chcę się wylosowało. Więc dobra, mo można powiedzieć tak, co mam do wyboru? Mam do wyboru zrobienie misji dla Daxa w sumie. W sumie mamy trzy opcje, czyli zrobienie misji dla Daxa, dokończenie kasyna oraz zrobienie napadów z warsztatu. Zrobienie misji dla Daxa i zrobienie napadu, znaczy jednej misji z warsztatu to jest git. Jednakże czas antenowy pozwala na zrobienie jednej tylko z tych trzech rzeczy. No niestety tak to wygląda. Jeśli chodzi o Daxa, mam zrobionych siedem zleceń. Trzeba mieć dziesięć, żeby mieć ulepszoną wytwórnię. Za tym idzie, zrobimy w takim razie zlecenie dla Daxa. Bo jak już będzie dziesięć zleceń dla niego, no to w sumie już nie będzie takiej potrzeby, nie będzie takiego, nazwijmy, parcia, żeby to robić tak cały czas. A myślę, że i tak się przyda zawsze zrobić choćby jedno to zlecenie. Nie wiem, to jedno zlecenie na odcinek chociaż żeby było, to już będzie git. A, dobra, mamy znowu to samo. Nie, ta misja jest zła. Wylosujmy sobie inną. Gdzie ja mam spawn? Do siedziby. Inną sobie wylosujmy. Ja już kurde tę misję z tymi odpryskami, ja już nie wiem ile. Na y, siedem tych zleceń to tam jest chyba z pięć razy to już się robiło i to tak poważnie. Może, może przesadzam, może z cztery, ja to cały czas praktycznie robię. Jest więcej tych zleceń. Dax zleca sześć misji różnych. Dlaczego mi daje <laughs> cały czas tą? Motor niech se tu zostanie, mówię, na koło przyszłe się przyda. Y, nie to. Wiecie, tutaj do Daxa dzwonimy. Chciałbym znowu coś poprosić, co masz ciekawego? Wiecie co, ta misja też zajmie mi zbyt długo, bo jak ja mam ich wszystkich dorwać? Jeden kurde gdzieś tam na morzu, drugi tam. To też zajmie za długo. Pójdźmy może teraz zamiast w siedzibie, to żeby zrespić się w ostatnie miejsce. Żebym wolał szczerze naprawdę już chyba te odpryski robić niż akurat to, bo to też... To akurat jest złe, bo nie mam żadnego pojazdu, żeby jakoś to szybko mi zajęło. Bardziej w tym jest problem. Dobra, poproszę o pracę. To tym razem Dax masz. Coś tym razem koło losu ci wybrało. Praca zdalna, dobra. To jeszcze może być, to nie jest złe w sumie zadanie, więc sobie sprowadźmy pojazd. Tak to trochę daleko punkt się wylosował, ale... No cóż, no, mogłoby się w mieście akurat wylosować, ale to już jest akurat jakieś normalne zadanie, o. Już nie wiem, czy już nie miałem wcześniej tego osiągnięcia i drugi raz mi w sumie R P teraz nie przyznało. No dobra, w końcu tutaj dotarłem.
Może moja jazda nie. Kręcę się siedemnaście, każ każdą stronę dosłownie, nie? Tak nam se gada, że mnie tu być nie może. Mogę, mogę. To powiedział, że ty możesz tu być. Dobra, jedziemy w takim razie do Pay and Spray. Pay and Spray od razu już pamiętam, gdzie się znajduje, bo już mówię, tyle razy to mi się to tutaj wylosowało. To to pamiętam, ale to jest akurat, szczerze powiem, że chyba najlepsza misja na ten moment. W sumie z tych trzech. Wiem, że jeszcze było ten, w sumie jedna byłaby jeszcze lepsza. Na temat y, atakowania konkretnej wytwórni. To też w sumie misja taka dosyć prosta. Bomba zdalna, dziękuję i jedziemy. Dobra, tak, słuchaj, wjeżdżam już tam zaraz. Walnąłem w śmietnik. Ja sobie po śmietniku pojeżdżę i po wózku. Trochę się cofnę do przodu i te. Proszę mi otworzyć bramę. Dobra. Myślę, żeby stąd jakoś uciec, tak żeby nikt mnie nie mógł zobaczyć. Będzie dobre w zasadzie zrobienie tego teraz. O, tu i tu. Bo mówię, jak uciekniemy, żeby nas nikt nie zobaczył, wtedy dostaniemy dwa razy więcej kasiory. Jeżeli się zepsuje misja, gdy się zobaczą nas, no to jest połowiczny sukces. Za tym idzie, będzie tylko i wyłącznie dwadzieścia pięć. No i teraz musimy jeszcze zgubić pościg. Dwie gwiazdki to akurat nie będzie problem, bo gdy sobie stoję na torach, raczej tutaj do mnie nie przyjadą. No to wiadomo, jeszcze gdzieś tam mnie zobaczą, ale raczej w ich kierunku do mnie raczej będzie, będzie coraz gorszy. W sensie nie będą mieli jak mnie w ogóle złapać. Sobie mogę po prostu wtedy tutaj stanąć. No mówię, no niestety czas antenowy nie pozwala na rozegranie drugiej aktywności, bo zagrałbym drugą aktywność. No mówię, raczej jaką byłoby skończenie już tego kasyna. Wtedy będzie już kasa wtedy na to na auto i będzie pierwsza fura tam odhaczona, nie wiem z ilu, bo będziemy też jeszcze musieli garaż kupić. Ale na ten moment mamy dwadzieścia slotów, więc nie ma czym się przejmować. No i pięćdziesiąt ka. No i cóż, w sumie to tyle w tym odcinku, więc podsumowując, mamy warsztat, no i zarobiliśmy e, dodatkową jakąś kasiorę. Także to byłoby na tyle i do następnego, cześć! Eee.